Walka o brąz. Zawsze jest ten sam tytuł streamu. <laughs> A umiesz tytuły streamów zmieniać? Czy to jest level?
Mhm. O, dobra, teraz jest sześć i pół megabita wysyłanko. A widzisz w lewym górnym rogu takie ten, memory? Coś tam, coś tam?
Black Black jest też.
Memory?
Nie, nie, nie ma nic żadnych tam. Czekaj, bo ci pokażę, co u mnie w O B S wykrywa.
Nie wiem. Czekaj, bo teraz chyba zresetowałeś.
Jo.
To czekaj, tu chwilę. Bo ja teraz na YouTubie na telewizorze odpalam, to na razie nie patrzę na...
Nie, na telewizorze za dużo danych będzie musiał wysyłać.
Czekaj. Coś takiego.
Hm.
<laughs>
Za dużo widzów, nie? Człowiek będzie miał dwóch widzów, to już będzie miał lagi.
O.
O, weź to poczuj.
No dobra, ale czekaj.
A dobra.
Aha, nie ma jeszcze live'a.
A nie, no jest już. Chyba że jest opóźniony może.
No bo wchodzę.
Dobra, czekaj, to idę spytać Ani, co ona chciała. Kanapeczki chyba coś, żeby zrobił. Co ma zrobić
Czekaj, ja muszę do subów dać.
O Jezu, kanapeczki będzie robił, nie?
kanapeczki? O ile chcesz?
Ten.
No to jest
Trzy
Jeszcze Wolfka na plecie.
tak.
kanapeczki.
Jo, ty jesteś, sam jesteś kanapeczka. Ty.
Ogórkiem ubrałem.
Dobra, już jest stream.
Co tu streamować, jak tu jest pantoflarz wypastowany pastą do butów.
No ja jestem ciekaw, czy ty byś był taki mądry, jakby ciebie Iza poprosiła o kanapeczkę, czy też byś tak jej powiedział.
Ty, ja nie mam tych problemów, bo Iza mnie nie prosi o kanapeczkę.
<laughs> Ona ciekawe.
Nie. Ona nie je kanapeczek.
O. <laughs>
To Wolf tam weź jeszcze kliknij to, nie wiem, to opóźnienie czy coś takiego, żeby było najmniejsze, nie?
Dobra, to zaraz.
Bo jest, bo jest tak chyba ze dwadzieścia sekund mi się wydaje.
W ogóle jestem ciekaw, nie wiem, czy mnie słyszycie, czy nie?
Ja.
Jo.
Ja jestem ciekaw w ogóle, czy wtedy laga nie będę miał, bo zaraz wtedy od razu wyłączam, nie?
No, jak tu ludzie mówią, to i tak nic nie zmienia.
To nie dało.
<laughs>
Co to za różnica?
Lepiej se ty te lagi zostaw, bo przynajmniej będziesz miał na co zrzucić.
Ty, no właśnie, bo to jest w ogóle śmieszne, że chyba mi neta poprawili, bo ja już dawno nie płakałem, że mam lagi, nie?
A.
Chyba trzeba zacząć.
A nie, w, w, widać to na streamie, to coś, co ty wysłałeś.
Bo, bo...
A co to w ogóle jest?
No właśnie nie wiem, jak to wyłączyć.
Ale od czego to jest w ogóle?
No ja mam... Aha, dobra, już chyba wiem, jak to będę mógł wyłączyć. Dobra, nieważne. No bo to są F P S-y, tam pokazuje temperaturę procesorów graficznych i takich.
No, no to jest najważniejsze, no to, to do skilla pomaga, no. To jest kluczowa informacja.
O, figo. Figasek, przyszedłeś yy, panciowi dopingować?
Tam poszukaj na tym YouTube to opóźnienie.
A to gdzie się ustawia? Na YouTube czy jak?
A ja nie wiem, no przecież ty jesteś streamerem.
No, a,
A co ty tych streamerów oglądasz?
Czekaj.
no ale chu- chujowo to widać, szczerze mówiąc.
Yy. Otwórz YouTube Studio w prawym górnym rogu. Kliknij, dobra, to tak. W sekcji opóźnienie transmisji wybierz opóźnienie.
<laughs> Aha.
Znasz ty tą sekcję?
Ale co, ale co, że chujowo, że y, jest ten zylc taki, o? Tam w lewej y, części.
Znaczy, no te cyferki to musisz wyjebać, bo nikogo nie interesują temperatura procesora. Widzowie mówią, że ich to nie interesuje. Zaraz coś
Dobra, a dźwięk w
Ile te
tam.
ogóle jest, czy jak?
kanapeczki będziesz robił?
No robię jeszcze, no czekaj, no.
Są dopiero masło rozmraża.
No kurwa problem. Kroić chleba smalcem na, najebać i dać ogóra i koniec.
Człowiek, człowiek ma masło, to bogaty.
No.
Zrobione.
O.
<laughs> A, dobra, nie, sorry.
Się bardziej cieszę z tych kanapek niż Ania.
No. Daj figaskowi jedno.
Dobra.
Pasztet wleciał?
Eee, dobra, czekaj, e, bo wy byście chcieli, żeby to zniknęło, ja to ja muszę wyłączyć chyba ten program.
A ty tak te opóźnienia, te cyferki to są mniej ważne.
Nie wiem, ja tego i tak nie będę.